To jest pytanie na śniadanie. Witamy ponownie.
I zaczynamy od tego trudnego momentu i dla rodziców, i dla tych najmniejszych naszych cud na świecie. A więc oddanie dziecka do żłobka to jest zawsze stresujący moment i dla rodziców, i dla dzieci. I naturalne, że my, rodzice, chcemy mieć pewność, że to dziecko jest w dobrych rękach. Nienaturalne i niekonwencjonalne sposoby, jak to sprawdzić, są dostępne, ale nie wiem, czy to są do końca tak zgodne z prawem.
Niekoniecznie legalnie, ale nie dziwimy się rodzicom, którzy chcą sprawdzić.
Mhm.
Horror w jednym ze żłobków w Lubinie w województwie dolnośląskim. Rodzice trzyletniego chłopczyka nagrali opiekunki, które znęcały się nad dziećmi. Sprawą zajęła się policja, ale takie sytuacje wciąż się powtarzają. A to już żłobek miejski w Żarach. Nagranie zostało zrobione rok temu.
Zamknij się, Maja. Zaraz dostaniesz ode mnie w cynna. Nie nie. No i co rozdziawiasz gębę? Gryź! Bo do tego wielkiego psa cię wyprowadzę.
Mimo tłumaczeń i przeprosin kobiety zostały zwolnione z pracy, a wszystko dzięki podsłuchowi ukrytemu w zabawce.
W większości zabawek można bez problemu ukryć urządzenia nagrywające dźwięk, jak i obraz. Rodzice najczęściej wybierają dyktafony, ze względu na to, że są mniejsze, dłużej pracują i przez dłuższy czas mogą dostarczać informacji. Żeby uzbroić tego misia, żeby mógł nagrywać dźwięk, proponowałbym jedno z tych dwóch urządzeń, albo ten mikrorejestrator, który, no wiadomo, będzie najlżejszy i najłatwiejszy do ukrycia, albo dyktafon ukryty w pendrive.
Sprzęt do nagrywania można kupić już za kilkadziesiąt złotych. Najdroższe modele kosztują kilka tysięcy. Obsługa tego sprzętu jest bardzo prosta i z reguły sprowadza się do jednego przycisku. Nie zapominajmy jednak, że podsłuchiwanie w polskim prawie jest niedozwolone.
To nie jest tak, że zakładanie podsłuchu zawsze będzie uznane za działanie bezprawne. Oczywiście może się tak okazać, że takie działanie wypełnia znamiona przestępstwa z kodeksu karnego. Jednak w przypadku dziecka sąd, uważam, uznałby, że rodzic jest upoważniony do uzyskiwania informacji o tym, co z jego dzieckiem się dzieje, czy jest obdarzony odpowiednią opieką i czy jest dobrze traktowany.
Idealnym rozwiązaniem wydaje się monitoring. Coraz więcej placówek, zwłaszcza tych prywatnych, decyduje się na zainstalowanie kamer.
Pytanie na śniadanie.